W poprzednim filmie poświęciłem uwagę niezwykłemu zielu, jakim jest dziurawiec i jego obiecującym właściwościom przeciwdepresyjnym. Podkreślałem jednak, że mimo swoich zalet dziurawiec posiada liczne przeciwwskazania i interakcje z innymi lekami, co wymaga szczególnej ostrożności w jego stosowaniu. Dziś chciałbym zaprosić Państwa w podróż do świata innej niezwykłej rośliny, która od wieków fascynuje swoimi właściwościami leczniczymi – szafranu. W kontekście poszukiwania naturalnych alternatyw dla wsparcia zdrowia psychicznego, a zwłaszcza w aspekcie działania przeciwdepresyjnego, szafran jawi się jako roślina o ogromnym potencjale. Przyjrzymy się jego historii, mechanizmom działania oraz, co najważniejsze, jego wykorzystaniu w ziołolecznictwie, ze szczególnym uwzględnieniem jego roli w łagodzeniu objawów depresji. Czy szafran okaże się bezpieczniejszą i równie skuteczną opcją niż dziurawiec? Przekonajmy się. Szafran uprawny, Crocus sativus, ceniony od starożytności, jest jedną z najdroższych przypraw i roślin leczniczych na świecie. Prawdopodobnie pochodzi z południowo-wschodniej Europy lub Azji Mniejszej. Jego dzika forma jest nieznana. Szafran siewny, zwany popularnie krokusem, należy do rodziny kosaćcowatych. Charakteryzuje się dolnym słupkiem z trójdzielnym znamieniem oraz trzema pręcikami. Kwitnie w pasie od Morza Śródziemnego przez Iran aż po Indię. Pozyskiwanie szafranu jest niezwykle pracochłonne. Znamiona zbiera się ręcznie z kwiatów. Aby uzyskać jeden kilogram znamion, potrzeba aż sto pięćdziesiąt tysięcy kwiatów i około czterdziestu godzin pracy. Z tego powodu szafran jest jedną z najdroższych przypraw na świecie. Tradycyjne suszenie szafranu polega na umieszczaniu go nad gorącymi węglami lub rozgrzanymi kamieniami. Szafran dobrej jakości ma specyficzny, gorzki i nieco korzenny smak oraz charakterystyczny zapach przypominający jodoform. Powinien być pomarańczowej barwy i możliwie mało pokruszony. Pod wpływem stężonego kwasu siarkowego sproszkowany szafran przybiera barwę niebieską, a następnie fioletową, a na końcu brunatną, co świadczy o jego jakości. Nawet w rozcieńczeniu jednej części szafranu na sto tysięcy części wody nadal daje złocistą barwę. Szafran należy przechowywać w ciemnym i szczelnym pojemniku, ponieważ szybko traci swoje właściwości lecznicze pod wpływem powietrza i światła. Terapeutyczne i barwiące właściwości szafranu wynikają z bogactwa związków aktywnych, wśród których kluczowe są barwniki karotenoidowe, głównie krocyna i jej pochodne, na przykład krocetyna, a także zeaksantyna, likopen, alfa i beta-karoten. Krocyna jest rozpuszczalna w wodzie, co odpowiada za silne właściwości barwiące szafranu, na przykład w potrawach. W skład szafranu wchodzą również floroglucyny, przede wszystkim pikrokrocyna, gorzki glikozyd, który w trakcie suszenia, gotowania i parzenia rozpada się, uwalniając safranal. Pikrokrocyna stanowi trzy do czterech procent składu.
Wspomniany już safranal to lotny związek odpowiedzialny za specyficzny zapach i smak szafranu. Powstaje z rozpadu pikrokrocyny, jest kluczowy dla działania leczniczego. Oprócz tego szafran zawiera flawonoidy takie jak kemferol, olejek eteryczny, który również zawiera safranal. Dobry szafran zawiera ponad pół procent olejku, a czasem nawet zero przecinek osiem do jeden przecinek trzy procent. Inne składniki szafranu to witamina B jeden, tłuszcze, śluzy, skrobia oraz ponad sto pięćdziesiąt aromatycznych związków lotnych. Szafran jest wszechstronnym surowcem zielarskim stosowanym zarówno w medycynie ludowej, jak i potwierdzonym badaniami naukowymi. Najbardziej znany jest ze wsparcia zdrowia psychicznego. Działa przeciwdepresyjnie. Krocyna i safranal zwiększają stężenie neuroprzekaźników takich jak serotonina i dopamina w ośrodkowym układzie nerwowym, poprawiając nastrój. Działanie safranalu jest zbliżone do syntetycznych antydepresantów takich jak fluoksetyny i imipraminy. Badania kliniczne wykazały, że trzydzieści miligramów ekstraktu z szafranu podawane przez sześć tygodni znacząco zmniejsza nasilanie objawów depresji, a jego skuteczność jest porównywalna z fluoksetyną. Ma również działanie uspokajające i adaptogenne, znosi nerwice wegetatywne, obniża napięcie mięśni, uspokaja drżenie i nadmierne pobudzenie ruchowe. Jednocześnie nie upośledza procesów psychicznych ani koncentracji, wręcz przeciwnie, działa psychostymulująco, poprawiając proces zapamiętywania i odtwarzania informacji. Safranal jest skutecznym środkiem przeciwdrgawkowym, działającym jako agonista receptorów GABA. Badania wykazały, że szafran łagodzi objawy napięcia przedmiesiączkowego. siedemdziesiąt pięć procent kobiet z P M S w wieku dwudziestu do czterdziestu pięciu lat zgłosiło poprawę samopoczucia po zażyciu szafranu. Ma również dobry wpływ na układ pokarmowy, pobudza produkcję i uwalnianie żółci, wspierając trawienie, działa antyseptycznie w przewodzie pokarmowym, pobudza czynności przewodu pokarmowego, regulując trawienie. Ma również wpływ na układ krążenia, obniża poziom cholesterolu we krwi i hamuje rozwój miażdżycy, obniża ciśnienie tętnicze krwi. Działa również antyoksydacyjnie, safranal, krocetyna i inne karotenoidy działają przeciwutleniająco, dlatego szafran jest stosowany w kosmetologii w preparatach odmładzających. Wykazuje również cytotoksyczność wobec komórek nowotworowych in vitro. Uważany jest za afrodyzjak, pobudza miesiączkowanie i erekcję, wzmaga ukrwienie narządów płciowych oraz koncentrację na akcie i fantazjach seksualnych. Inne zastosowania szafranu to działanie wykrztuśne, antybakteryjne, stymulujące ośrodek oddychania. W dawnej medycynie i ziołolecznictwie ludowym polecano go w leczeniu dychawicy oskrzelowej, skąpego miesiączkowania, gorączki, skurczów jelitowych, nerwic i lęków, padaczki, a także jako środek moczopędny.
Surowcem leczniczym i przyprawowym jest znamię słupka. W praktyce ze względu na deficyt często zbiera się cały słupek i pręciki. Zalecane dawki lecznicze wynoszą jeden do półtora grama dziennie. Można ją spożyć na raz lub podzielić na dwie trzy porcje po pięćset do sześciuset miligramów. Szafran można spożywać w formie nalewki. Jedną łyżkę szafranu zalewa się trzystoma mililitrami alkoholu czterdzieści do sześćdziesięciu procent i maceruje przez siedem do czternastu dni, po czym przecedzamy. Zażywamy jeden trzy razy dziennie po pięć mililitrów, a w przypadku silnego zdenerwowania i nerwicy dziesięć mililitrów. Jako afrodyzjak dziesięć mililitrów przed stosunkiem. Aby wykonać napar wodny lub mleczny, stosujemy jeden do półtora grama szafranu, zalewamy wrzącym mlekiem lub wodą, odstawiamy na dwadzieścia minut i przecedzamy. Pijemy w ciągu dnia w trzech porcjach. Przy kaszlu i osłabieniu grypowym można osłodzić miodem. Jako afrodyzjak jeden gram świeżo sproszkowanego szafranu popijamy gorącą herbatą. Ważne przeciwwskazania i środki ostrożności to ciąża. Szafran nasila skurcze macicy, dlatego jest bezwzględnie przeciwwskazany dla kobiet w ciąży ze względu na ryzyko poronienia. Nie zaleca się jego podawania w trakcie miesiączkowania. Nie zaleca się również podawania szafranu dzieciom. Szafran przedawkowany jest niebezpieczny. Dawka dwudziestu gramów może być śmiertelna. Objawy przedawkowania to zaburzenia wentylacji płuc i akcji serca, wymioty, biegunka, krwawienia z przewodu pokarmowego i układu moczowo-płciowego, zawroty i bóle głowy, krwiomocz. Szafranu nie należy łączyć z lekami przeciwdepresyjnymi ze względu na niebezpieczeństwo wystąpienia zespołu serotoninowego. Zawsze skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą przed rozpoczęciem suplementacji szafranem, zwłaszcza jeśli przyjmujesz inne leki. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Wam za uwagę i że zostaliście do końca. Jeżeli Wam się podobało, proszę zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrybujcie mój kanał, śledźcie mnie w moich mediach społecznościowych. Niech się Wam darzy.